W tej lekcji zajmiemy się operatorem mnożenia. O tyle, o ile w matematyce operatorem mnożenia jest kropka, o tyle w informatyce bardzo często operatorem mnożenia jest taka gwiazdka i taka gwiazdka jest operatorem mnożenia także w języku C++. No i teraz, jeżeli chcemy przemnożyć dwie wartości liczbowe przez siebie, no to po prostu pomiędzy nimi stawiamy taką gwiazdkę. I teraz w wyniku działania szóstej linijki kodu źródłowego my tutaj oczekujemy, że w oknie konsoli pojawi się 10. Jak widzisz, tutaj ta dziesiątka faktycznie się pojawiła. Przy czym tak samo jak w przypadku pozostałych działań arytmetycznych, które już wykonaliśmy w lekcjach wcześniejszych, mnożenie możemy wykonać dokładnie na takiej samej zasadzie. Czyli możemy tutaj sobie zadeklarować zmienne liczba 1, liczba 2. Możemy tutaj następnie dokonać ich inicjalizacji, czyli powiedzmy, że liczba 1 jest równa 10, liczba 2 będzie równa powiedzmy 4. No i tutaj w oknie konsoli teraz możemy wyświetlić wynik mnożenia tych dwóch zmiennych. I popatrzmy, jaki będzie efekt działania. Tutaj się wyświetli 40. Znaczy w gruncie rzeczy wyświetliło się 1040, ale to nie dlatego, że tutaj wynik działania jest równy 1040, tylko po prostu najpierw mi się tutaj wyświetliła dziesiątka, która jest wynikiem działania szóstej linijki kodu źródłowego, a potem dopiero 40, czyli coś, co jest wynikiem działania 11 linijki kodu źródłowego. Stało się tak dlatego, że ja po prostu tutaj nie zrobiłam enteru nigdzie, więc tutaj ten enter w tym momencie dołożę i te dwie wartości liczbowe już pojawią się, jak widzisz, w dwóch wierszach. Tutaj oczywiście moglibyśmy dołożyć kolejną zmienną. Tutaj od razu, póki pamiętam, zrobię załamanie wiersza. I możemy tutaj zapisać, że zmienna wynik będzie dokładnie równa temu samemu, co liczba 1 razy liczba 2. I możemy sobie wyświetlić ten wynik teraz w oknie konsoli. Popatrz na efekt działania tego programu komputerowego. Tutaj mamy 40 i ta druga 40, która się pojawiła tu w tym miejscu, no to będzie efektem działania właśnie, już pokazuję, ona będzie efektem działania 13 linijki kodu źródłowego. No i tak samo jak wcześniej, tak samo tutaj też możemy sobie zrobić opisy. Tutaj sobie zrobimy, że liczba 1 razy liczba 2 jest równa. Natomiast tutaj sobie zrobimy taki opis, w którym zapiszemy, że Zmienna wynik ma wartość i dwukropek. Popatrzmy teraz, jaki będzie efekt działania tego programu komputerowego. Tutaj działa tak, jak żeśmy sobie, dokładnie tak, jak żeśmy sobie tego, tak jak żeśmy się spodziewali, że będzie to działało. I oczywiście tutaj o tyle, o ile przy odejmowaniu, o którym rozmawialiśmy podczas poprzedniej lekcji, o tyle tutaj no, sytuacja jest taka, że nie ma znaczenia, czy ja przemnożę liczba 1 razy liczba 2, czy liczba 2 razy liczba 1, ponieważ efekt działania będzie dokładnie taki sam. Popatrz. Ja teraz tutaj zapiszę, że moja zmienna wynik to jest dokładnie to samo, co liczba 2 razy liczba 1. No i tutaj wyświetlimy sobie w oknie konsoli tą naszą zmienną wynik. No i popatrz teraz, jaki będzie efekt działania tego programu. Tutaj no, znowu nie zrobiłam załamania wiersza, natomiast niemniej jednak zwróć uwagę, że w obu tych przypadkach zwracana jest wartość 40. No więc tutaj może sobie zrobimy Enter. OK. No tylko zwróć uwagę, że ja inicjalizacji dokonałam tutaj już w treści kodu źródłowego, no ale równie dobrze ja mogłabym zrobić troszeczkę inny numer. Tutaj sobie zrobię załamanie wiersza, takie dodatkowe, a dopiero w tym miejscu poproszę użytkownika o podanie wartości zarówno zmiennej liczba 1, jak i liczba 2. No to tutaj zrobimy podaj wartość zmiennej liczba 1 i zrobimy przekierowanie na tą zmienną liczba 1. No i znowu kolejny cout. Tym razem podaj wartość zmiennej liczba 2. Przy wykorzystaniu cin przekierujemy po prostu tą drugą wartość na zmienną liczba 2. No i tutaj wynik będzie dokładnie ten sam, czyli tutaj mogę, czyli wynik, czyli ta zmienna, moja zmienna wynik będzie miała dokładnie taką samą wartość, więc przekopiowywuję, no i po prostu ją wyświetlę. Czyli też nie będę pisała już od zera, tylko zrobię kopiuj wklej. No i teraz popatrz na efekt działania tego programu komputerowego. Tutaj sobie podamy wartości, tu niech będzie 9 i niech będzie 1, więc 9 razy 1 to jest 9, stąd tutaj ta dziewiątka. Ja pokazałam tutaj wartości, te działania na wartościach całkowitych, ale równie dobrze moglibyśmy sobie tutaj zmienić to na liczbę zmiennoprzecinkową i efekt działania tego programu również będzie poprawny. Przy czym na tym etapie już tutaj mogę podawać wartości zmiennoprzecinkowe. Jeżeli miałam typ całkowity, to tych wartości Zmiennoprzecinkowych nie mogłam użyć, dlatego że liczby zmiennoprzecinkowe obsługują zarówno liczby całkowite, jak i zmiennoprzecinkowe, natomiast liczby całkowite obsługują tylko i wyłącznie liczby całkowite, o czym musisz pamiętać. W tym odcinku to już wszystko. Tym razem zapraszam Cię do kolejnego odcinka, w którym to zajmiemy się dzieleniem.